Andrzej?
Kto przyszedł? Janek?
Mogę wejść?
Wujek Janek był chyba ostatnią osobą, jakiej się spodziewaliśmy. Brat taty wydawał mi się kiedyś najlepszym kumplem, jakiego można mieć. Kiedyś przychodził do nas bardzo często. Ostatni raz, kiedy miałem jakieś osiem lat. Nie widziałem go od tego czasu. Podobno wsiadł w samolot do Anglii i nie powiedział nawet o tym swojej żonie, cioci Ani. Nie rozumiałem wiele z rozmów rodziców o pieniądzach, jakimś kredycie i żyrancie. Zrozumiałem tylko tyle, że wujek w jakiś sposób wszystkich oszukał. A potem rodzice przestali nawet o nim wspominać. Aż do tego Wielkiego Piątku.
Domu przed dziesiątą. Już obiecałam Aśce, że przyjdę.
Nie, nie i jeszcze raz nie.
A tato!
Powiedziałem coś, nigdzie nie pójdziesz. To dla twojego dobra.
Jasne. Zawsze najlepiej wiesz, co jest dla mnie dobre.
A tym razem akurat bardzo dobrze wiem, co jest dla ciebie dobre. A ty nie wiesz, jak się dobrze zachować.
Dobrze. Robić to, co mi każesz, to znaczy być dobrym. Jakieś dziwne to dobro.
Dokąd idziesz?
Na zakupy. Sam mi przecież kazałeś. Wszystko dobrze, panie Banasik? Panie Banasik!
Ania,
Coś się panu stało?
do domu. Lekarstwo.
W zamachu zginęło co najmniej kilkadziesiąt osób, które uczestniczyły w nabożeństwie. To już trzeci w ostatnim czasie atak na chrześcijańską wspólnotę w tym regionie Afryki. Miejscowe władze wyraziły oburzenie i zapowiedziały śledztwo.
Patrz, co to się na tym świecie wyprawia. Znowu kolejni męczennicy.
Ja to się im trochę dziwię, pani Aniu. Nie wiedzieli, że, że mogą tam zginąć?
Na pewno wiedzieli. A ksiądz Popiełuszko też wiedział, ale się nie przestraszył. A, żeby więcej było takich ludzi.
No jak będą tak ginąć, to raczej ich nie przybędzie.
Ginąć. Ginąć? Każdy jest męczennikiem na swój sposób.
Dajesz, Kaśka! No, zrób jej makijaż! Ale beka będzie z tego filmu. Ej, ktoś idzie!
Co ty chcesz ode mnie? No co, zrobiłam ci coś?
Zrobiłam ci coś? Posłuchaj się sama.
O co ci chodzi?
O nic! Nie znoszę tych twoich niewinnych oczek. Tak, proszę pani, na każdej lekcji i ściemy o turniejach koszykówki. Zawsze jak się nie nauczysz, to możesz wcisnąć jakiś bajer o treningu. Inni jak się nie nauczą, to dostają pałę, wiesz?
Zazdrościsz mi i tyle.
Nie. Gdybym ci zazdrościła, chciałabym być taka jak ty. Ja cię po prostu, po prostu nienawidzę.